MTV 24, Małgorzata Kareńska. Moim gościem jest Elżbieta Zielińska, posłanka Kukiz 15.
Dzień dobry.
Pani Elżbieto, tutaj się spotkaliśmy na święcie kwitnącej jabłoni w Łącku. Jak pani przyjmuje to święto?
Ja myślę, że to święto, przez to też, że już od wielu, wielu lat jest i trwa, to jest takim świadectwem tego, że ta tradycja tutaj w Łącku jest żywa, a ta tradycja wtedy jest najpiękniejsza, jak rzeczywiście widać, że kolejne pokolenia ją przyjmują i pielęgnują. Taka duża grupa młodych dzieci, młodzieży, która jest w strojach ludowych, która śpiewa, tańczy, gra na instrumentach, to jest w gruncie rzeczy rzadkość, jak się jeździ i ogląda na różnych dożynkach, uroczystościach. Więc to też jest piękne, że tutaj generalnie cała wspólnota żyje tą tradycją, jest do niej bardzo przywiązana i właśnie myślę, że to jest ten klucz do sukcesu, dlaczego to święto jest tak w dalszym ciągu pielęgnowane, dlaczego odbywa się z roku na rok.
Czy synek też z panią przyjechał?
Synek jest ze mną, nie jest tu przy scenie, bo jest troszkę za głośno, ale gdzieś tutaj krąży z mężem i czeka, aż do niego wrócę.
Jak wrażenia macierzyńskie? My rozmawialiśmy we wrześniu, jeszcze pani była wtedy w ciąży. Jak macierzyństwo wpłynęło na panią?
Super, jeżeli chodzi o moje wrażenia, to bardzo się odnajduję w tym i no, jestem całą taką zakochaną mamusią we własnym dziecku, ale to też macierzyństwo rzeczywiście zmienia cały świat wokół nas, wokół mnie i męża, ale też bardzo dużo uczy, bo w tym momencie widzę, jak dużo czasem czasu traciłam, a rzeczywiście jak się jest mamą i się powinno robić kilka rzeczy naraz, to się ten czas bardziej szanuje i o wiele lepiej wykorzystuje. I to jest taka nowa umiejętność, którą ja zyskałam jako mama.
Jaki ma charakter pani synek? Czy jest spokojny, czy prześpi pani noc, czy raczej daje do wiwatu?
Synek jest bardzo żywym dzieckiem, ale w ciągu dnia, bo w nocy rzeczywiście od 3 miesięcy, jak wybiło te magiczne 3 miesiące, to synek zaczął spać całe noce i pod tym względem jest rewelacyjnie, a poza tym w ciągu dnia jest bardzo takim żywym dzieckiem, jest ciekawy świata, cały czas trzeba mu pokazywać coś nowego, no i po prostu zmienia się z dnia na dzień. I <laughs> to jest niesamowite, zwłaszcza jak ja teraz jestem cały czas tutaj, a mąż jednocześnie pracuje Dalej i przyjeżdża co kilka dni do nas i ja mu mówię, co w ciągu tygodnia nowego się wydarzyło. I to jest niesamowite, jak w ciągu kilku dni dziecko potrafi nabyć nowe umiejętności.
Zmienia się, tak? Nie żałuje pani tego, że nie widzi pierwszych takich jego jakichś nowych rzeczy, których się uczy.
Zmienia się cały czas. Nie, absolutnie. To znaczy,
Właśnie nie żałuje pani, bo pani się pojawiła w Sejmie z synkiem. To
tak, ja generalnie pracuję z synkiem cały czas, on potrzebuje mnie jednak cały czas, a ja też nie mogę zaniedbywać swoich obowiązków. Poza tym karmię synka naturalnie i czasami no, jest nam trudno, a jednocześnie właśnie przez to, że ten czas jest taki bardzo ważny i żeby cały czas uczestniczyć w życiu dziecka, to nie chcę go zostawiać z jakąś nianią. No ale radzimy sobie, myślę, że jest dobrze i dajemy radę.
czyli łączy pani obowiązki, potrafi pani, to jest pani jeszcze bardzo młodziutka.
Tak, łączę. Potrafię, bo jestem kobietą. Kobiety są takie wielozadaniowe i rzeczywiście z tym dzieckiem na ręku potrafią robić mnóstwo innych rzeczy.
Czy to zmienia perspektywę widzenia kobiety, macierzyństwo?
Tak, zmienia i jako właśnie też nawet parlamentarzysta teraz widzę o wiele więcej, kiedy na przykład kwestia dostępności kobiet w ciąży, kobiet z wózkiem, przez to też osób niepełnosprawnych, bo jeżeli kobieta jest w ciąży i trudno jej wychodzić gdzieś schodami i kwestia podjazdów czasami wózkiem, to myślę, że daje do myślenia, że jednak w społeczeństwie jest bardzo duża grupa osób niepełnosprawnych, ale starszych i też młodych mam z dziećmi, które takiej dostępności potrzebują i to jest rzecz, którą cały czas powinniśmy poprawiać.
Mhm. Jakie pani miałaby marzenia na najbliższy okres właśnie w związku z dzieckiem?
W zasadzie żadnych nie wiadomo jak wygórowanych, żeby było tak jak jest teraz, to byłoby super, bo synek jest zdrowy, jest wesoły, chowa się nam bardzo dobrze i byleby tak trwało.
Zdrowie? Jak ma na imię?
Władysław, tak, Władysław po dziadku, po moim dziadku, tak.
Władysław, bardzo ładne imię. Mhm. Pani poseł, jak pani ocenia z perspektywy mamy wprowadzenie 500+ na pierwsze dziecko również?
No, myślę, że pod względem takiej równości to jest to dobry pomysł, chociaż ja jestem zwolennikiem osobiście, żeby ta pomoc była odpisem od podatku, tak żeby zachęcało to ludzi do pracy. Ale myślę, że każde wsparcie teraz dla rodzin z dziećmi jest bardzo istotne, także z tego względu, że jednak my tutaj demograficznie cały czas stoimy kiepsko. I powinniśmy bardzo różne programy uruchamiać, żeby poprawić tę dzietność wśród Polaków.
W Łącku mówi się bardzo dużo na temat jabłek, bo to jest święto kwitnącej jabłoni, tutaj jest takie zagłębie sadów. Chodzi o to, czy, bo tu zaczęto mówić o tym, że jest urodzaj tych jabłek. Czy ma pani jakiś Pomysł na to, żeby te jabłka jednak w tej cenie się utrzymały. Chodzi o rolników, głównie o sadowników, żeby utrzymać ten poziom właśnie cen dla nich głównie.
No to jest duży problem, bo w zeszłym roku mieliśmy olbrzymi urodzaj, ale mieliśmy też taką, można powiedzieć, katastrofę, jeżeli chodzi o rynek pracy sadowniczy, bo bardzo dużo osób po prostu nie była w stanie tego urodzaju wykorzystać i bardzo wiele jabłoni widać było na obrazkach, że są po prostu te jabłka niezbierane, niewykorzystywane i po prostu zostały w ten sposób na zimę i zostały zmarnowane ten cały urodzaj.
Co tu zrobić?
Więc to jest teraz olbrzymie zadanie, żeby ten rolnik nie musiał oddawać tych jabłek do skupu za te 50 czy nawet mniej groszy, tylko żeby mógł je sprzedawać po normalnej cenie, która byłaby ceną nawet niższą niż w sklepie, bo bezpośrednio od rolnika. I ta sprzedaż bezpośrednia jest bardzo ważna, żeby pomóc tym rolnikom uruchomić przetwórstwo też, żeby wykorzystać. Jeżeli mamy urodzaj jabłek, no to można po prostu z tych jabłek zrobić bardzo dużo koncentratu soku. A Polska jest jednym z większych producentów w ogóle jabłek na świecie. Mamy mnóstwo odmian, tego się naprawdę nie spotyka w innych krajach, więc powinniśmy jak najbardziej dążyć do utrzymania tego, bo to się okazuje bardzo ważną gałęzią rolniczą w Polsce.
Czy synka też pani karmi tymi soczkami jabłkowymi?
Synka na razie karmię naturalne, tak, do końca miesiąca karmimy naturalnie, a później właśnie przechodzimy na ziemniak, marchewkę, jabłuszko i takie jak najbardziej tymi właśnie swojskimi jabłkami będziemy karmić.
Jeszcze nie, tak? Za wcześnie? To może jakby pani zachęciła tutaj do spożywania właśnie polskich jabłek i jakieś pożegnanie.
Ja zachęcam, ponieważ te polskie jabłka, rzeczywiście my mamy duże szczęście, że mamy tak wiele rodzajów tych jabłek. One są bardzo zdrowe. Nie ma na nich, jeżeli kupujemy u tego polskiego rolnika, to mamy takie szczęście, że te jabłka nie są całe z parafiną, bo można zrobić taki eksperyment nawet.
Tak.
Jabłko ze sklepu oblać wrzątkiem i później będą takie białe zacieki, to jest parafina i to są jednak chemikalia. A te polskie jabłka od polskiego rolnika to jest jednak zdrowie i powinniśmy tutaj szczególnie zwracać na to uwagę, na to, co jemy.
Czyli zachęcamy pani poseł do jedzenia polskiej żywności i jabłek.
Jak najbardziej polskie jabłka, polska żywność, polskie owoce miękkie, bo tutaj też była kiepska sytuacja w zeszłym roku i oby się udało, żeby rolnicy mogli kontynuować tę sprzedaż bezpośrednią, bo wtedy te ceny będą niższe, a mamy wtedy świadomość tego, co jemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.